Witajcie. Apostoł Paweł w liście do Koryntian w trzynastym rozdziale mówi piękne słowa. Miłość nigdy nie ustaje. I czasami aż trudno uwierzyć w te słowa. Zwłaszcza gdy ktoś atakuje nas, ktoś nas krzywdzi, jesteśmy przez kogoś zranieni, jesteśmy obiektem hejtu. I co wtedy? Wtedy te słowa mogą wydawać się takie puste. Wiecie, Mark Twain powiedział kiedyś ciekawą rzecz. On powiedział, że jeżeli znajdziesz psa porzuconego, wygłodniałego, zranionego, brudnego i weźmiesz tego psa do domu, opatrzysz jego rany, nakarmisz, umyjesz, zaopiekujesz się nim, to ten pies nigdy cię nie ugryzie. Po czym dodał, i to jest zasadnicza różnica między psem a człowiekiem. Wiesz, niestety jest tak, że ci, których najbardziej kochają, mogą zadać nam najgłębsze rany, bardzo bolesne. I co wtedy? Co wtedy z tą miłością, która nie ustaje? Wiesz, gdy czytam Biblię, widzę wiele przykładów ludzi, którzy zdecydowali, że w swoim życiu będą kochać tak, jak gdyby nigdy nie byli zranieni. Będą kochać mimo wszystko. Chociażby Józef, który był zdradzony, yy, oszukany, sprzedany do niewoli przez swoich własnych braci. Trafił do więzienia, jego życie, można by powiedzieć, posypało się. Ale gdy Bóg go wywyższył i miał władzę, miał autorytet i jego bracia przychodzą do niego, są przerażeni, bo nagle on, myślą, zemści się na nas za to wszystko, co mu zrobiliśmy. Czy to robi Józef? Nie. On zdecydował się, że będzie kochał swoich braci pomimo tego, co zrobili. I uratuje ich. Wiecie, gdy pomyślę o Jezusie, który odrzucony, bity, ukrzyżowany, wisząc na krzyżu mówi: Ojcze, przebacz im. On zdecydował, że będzie kochał tych ludzi, którzy mu zadają ból i cierpienie, pomimo tego, co robią. Wiecie, bo to wszystko mi mówi o tym, że przebaczenie, które jest tak kluczowe w naszym życiu, to nie są emocje, to nie są uczucia, ale to jest decyzja. Ja decyduję, że przebaczę i będę kochać mimo wszystko. W Mateusza osiemnastym rozdziale Piotr pyta się Jezusa: Jezu, a ile razy ja mam przebaczyć? Siedem razy? Wiecie, bo my jako ludzie chcemy mieć taką matematyczną formułę na to, jak traktować innych. W ten i w ten konkretny sposób. Ale Jezus do niego mówi: Piotrze, nie siedem razy, ale siedemdziesiąt razy siedem.
Wiesz dlaczego? Bo przebaczenie nie wylicza przewinień, ale traci rachubę. Ale ty nie wiesz, jak bardzo mnie ta osoba zraniła, ile razy mnie zraniła. Nie wiem, bo nie liczę przewinień, tylko tracę rachubę. Gwarantuję ci. Zobaczysz, gdy cuda będą się działy w twoim życiu, w twoich relacjach z innymi. Gdy nauczysz się tego, jak kochać mimo wszystko. Gdy zamiast zgorzknienia, chęci zemsty, rozżalenia, postanowisz, że będziesz kochać pomimo wszystko. Wiesz, to się może dziać tylko w jeden sposób. Możesz kochać kogoś w ten sposób tylko dlatego, że sam zostałeś ukochany. Bo Jezus, który przyszedł na ten świat, przyszedł, aby oddać swoje życie za ciebie. On postanowił, że będzie kochać cię pomimo tego, kim byłeś, co robiłeś. I tą miłość okazał ją na krzyżu. Przyjmij tą miłość od Niego, abyś tą miłością mógł kochać innych, pomimo tego, co robią. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.